Pewnego razu pewien rycerz we pięknej zbroi podróżował przez bagna. Spotykał szkielety czy inne stwory, lecz nie robiły na nim wrażenia. Zobaczył nagle piękną niewiastę siedzącą na przewróconym drzewie. Podszedł do niej i powiedział.
Co tu robisz, piękna damo? Czy te miejsce nie jest zbyt niebezpieczne dla ciebie? Zostaw mnie w spokoju, rycerzu. Pani, chodź ze mną, a odprowadzę cię w bezpieczne miejsce. Idź stąd, rycerzu, zostaw mnie.
Rycerz podszedł do niej i nagle okazało się, że to jest harpia, która zraniła go w oko. Rycerz wyjął miecz i jednym ciosem pozbawił życia harpii. Po tym całym zajściu rycerz wybudował miasto na tym bagnie i został królem. Miał piękną żonę i dwóch mężnych synów. Okazało się, że król umrze przez swą ranę w oku. Uratować króla może tylko lekarstwo, które można zdobyć, znajdując odpowiednie składniki. Synowie powiedzieli ojcu, że odnajdą składniki i przygotują lekarstwo. Król życzył im powodzenia i wyruszyli. Jeden wyruszył sam, a drugi z dwoma żołnierzami. Pierwszy z synów podróżujący sam zobaczył w lesie na kamieniu jakąś kobietę i do niej podszedł. Spytał się.
Co tu robisz? Moich rodziców zabili bandyci, a ja chowam się tutaj.
Odpowiedziała smutnym głosem.
Współczuję ci, możesz powiedzieć, gdzie mieszkasz, a spróbuję pomścić twych rodziców. Mieszkałam w chatce w tym samym lesie, tylko po drugiej stronie, gdzie jest o wiele większy. Czy zaprowadzisz mnie tam? Tak.
Wędrowali przez las, aż w końcu doszedli do domku.
Cicho.
Powiedziała zaniepokojona. Syn wyjął swój miecz. Wbiegł do chaty, lecz nikogo tam nie było. Rozglądał się, a tu żadnej krwi, ani zwłok. Odwrócił się, a tu harpia położyła swe pazurska na jego barku i powiedziała.
Twój ojciec umrze.
I swymi pazurami przecięła mu krtania, on padł martwy na glebę. Drugi syn w podróży znalazł prawie wszystkie składniki, które miał znaleźć on, jak i jego brat. Nie znalazł tylko jagód. Szukał w mrocznym lesie, w szpiczastych górach, lecz nie mógł znaleźć. Odpoczywając w mieście postanowił pójść na targ i kupić jagody. Kupił za 5 złotych monet i wrócił do ojca. Zaniepokojony brakiem brata wysłał swych dwóch kompanów, by jego poszukali. A on sam uwarzył lekarstwo dla ojca, który po jego wypiciu czuł się lepiej. Żołnierze, będąc niedaleko chaty harpii, zobaczyli kobietę, która stoi i płacze.
Co się stało, damo? Orkowie spalili moją chatę. Chodźcie mi pomóc ją ugasić.
Poszli do płonącej chaty i zobaczyli tam orków, a ich generałem był Orczysław Zenosław. Orkowie ich zobaczyli i rzucili się na nich. Zabili tę trójkę i się cieszyli. Pewnie się zastanawiacie, jak ta historia się skończyła. Król wyzdrowiał, a jego syn znalazł sobie żonę, która nie jest harpią. Orkowie spalili i zniszczyli miasto na bagnie, przy tym zabijając króla i jego syna. Potem orkowie się cieszyli, a Orczysław Zenosław został uchorowany na największego mordercę niewinnych ludzi i pozbył się wszystkich harpii, które nikogo już nie skrzywdzą.